To jest taki film, który wszyscy powinniśmy obejrzeć. Niezależnie od tego, czy należymy do generacji, która pamięta, co wydarzyło się w latach osiemdziesiątych i na czym polegała sprawa Grzegorza Przemyka, a właściwie śmierć Grzegorza Przemyka, a następnie proces długi bardzo wyjaśniania tej kwestii, która nigdy nie została ostatecznie i oficjalnie wyjaśniona. Czy też należą Państwo do młodszego ode mnie pokolenia, które tego dokładnie nie wie. I proszę mi nie mówić, że w trakcie tej recenzji filmu Żeby nie było śladów w reżyserii Jana P. Matuszyńskiego, filmu, który został zgłoszony przez Polskę do Oscara w kategorii najlepszy film międzynarodowy i który otrzymał na zakończonym właśnie czterdziestym szóstym Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni Srebrne Lwy, czyli drugą co do wartości nagrodę tego festiwalu. Otóż proszę mi nie mówić, że mam nie spoilerować, bo, bo no, odbiorę Państwu przyjemność niespodzianki, czy też wyjaśnienia jakiejś zaskakującej sprawy, sytuacji, bo w przypadku Grzegorza Przemyka nawet młodsze pokolenie, mam taką pewność, powinno być poinformowane i powinno wiedzieć, co to była sprawa Przemyka i na czym ona polegała i dlaczego stała się ona wielkim oskarżeniem systemu, wielkim oskarżeniem państwa polskiego w czasach P R L u, wielkim oskarżeniem ówczesnego ministra spraw wewnętrznych generała Czesława Kiszczaka, wielkim oskarżeniem bezpieki, a także wielką przestrogą dla nas wszystkich, żeby tamten czas i tamten rodzaj sprawowanej autorytarnej władzy nigdy do Polski nie wrócił. I to jest właśnie taki film, który ma stać się dla nas memento. Zobaczcie, do czego autorytaryzm prowadzi, do jakiego okrucieństwa wobec ludzi i do jakiego zakłamania systemu sprawowania władzy, ale także przeprowadzania sprawiedliwości. Jak bardzo system autorytarny kompromituje instytucje sprawiedliwości, takie jak sąd, jak prokuratura. Często zdarzają się sygnały, także w naszej rzeczywistości, że coś nie funkcjonuje, że coś jest naginane, że coś nie działa zgodnie ze swoją definicją. I wtedy to starsze pokolenie, to pamiętające, opada blady strach, żeby nie wróciło to, co było.
Film Żeby nie było śladów jest filmem Żebyśmy nie żałowali. To jest jego podtytuł, który ja mu nadaję. Żebyśmy potem nie żałowali. Dokon- dokonujmy takich wyborów i patrzmy władzy na ręce na, w tak y, wyraźny i skuteczny sposób, żeby nie doprowadzić do tamtej sytuacji lub choćby podobnej, choćby w pewnym procencie podobnej do tego, co dotyczyło Grzegorza Przemyka. Grzegorz Przemyk to był młody chłopak maturzysta, który cieszył się z matury i zamierzał zdawać na Uniwersytet Warszawski. Ze swoimi przyjaciółmi wybrał się na Starówkę i tam cieszyli się i, i, i byli rozbawieni. W trakcie takich e, e, chłopięcych harców na e, Placu Zamkowym e, przy kolumnie Zygmunta e, zostali aresztowani. Grzegorz Przemyk e, i jego przyjaciel Jurek Popiel. Zostali aresztowani przez milicjantów, którzy pod błahym pozorem e, zabrali ich do suki, czyli do takiej e, nyski tak zwanej milicyjnej, i przewieźli ją nieopodal, kilkaset metrów dalej do komisariatu przy ulicy Jezuickiej, to jest na tyłach rynku Starego Miasta i na tyłach kościoła Ojców Jezuitów. Tam zawsze był komisariat milicji, nadal jest komisariat policji, o ile wiem. Właśnie tam na tym komisariacie pobito Grzegorza Przemyka w sposób tak brutalny, tak okrutny i tak skuteczny, że od tych ran umarł kilka dni później. Potem został przewieziony na pogotowie sanitarką i to właśnie sanitariusze, którzy go przewozili, w wyniku akcji bezpieki zostali obciążeni winą za pobicie Przemyka w sanitarce. Wszystko wskazuje na to, że nic takiego nie miało miejsca, że to pobicie na komisariacie było wystarczające i, i, i całkowicie odpowiedzialne za zmasakrowane wnętrzności Grzegorza Przemyka, za wielokrotnie sperforowane jelito, niefunkcjonujący system pokarmowy, który doprowadził do jego zgonu. Długo trwały te przerzucania odpowiedzialności. Sanitariusze zostali postawieni w sytuacji kozłów ofiarnych i oni ponieśli całą odpowiedzialność, oni trafili do więzienia. Policja, milicjantom, przepraszam, milicjantów, bo w tamtych czasach była milicja obywatelska, Więc milicjantom nic się nie stało. Nie postawiono im zarzutów i, i żadnej kary nie wymierzono im, tym, którzy byli bezpośrednimi sprawcami i byli przyczyną całego nieszczęścia. Grzegorz Przemyk był synem znanej poetki, opozycyjnej poetki Barbary Sadowskiej. Chociaż przyznam szczerze, że w tamtych czasach usłyszałem o Barbarze Sadowskiej dopiero przy okazji tej całej sprawy pobicia Grzegorza Przemyka i jego śmierci. Barbara Sadowska była taką postacią nietuzinkową i nietypową. Samotnie wychowywała syna, była bardzo niezależna, była bardzo introwertyczna, podobno zamknięta w sobie. I taką właśnie postać widzimy w filmie. Więc jeszcze raz przypominam, film się nazywa Żeby nie było śladów, bo takie było polecenie wobec milicjantów na komisariacie przy Jezuickiej przekazane przez ich przełożonego. Bijcie go tak, żeby nie było śladów, żeby nie dało się udowodnić, że to w wyniku pobicia on jest ranny, a, a potem okazuje się śmiertelnie ranny i że umiera w wyniku pobicia. Bijcie tak, dlatego go bito w brzuch. W, w taki sposób, żeby nie można było poznać, co było przyczyną tego zmasakrowania jego wnętrzności. I, i to polecenie milica, milicyjne na, na komisariacie milicji przy Jezuickiej stało się tytułem najpierw książki Cezarego Łazarewicza, który przez lata zbierał dokumenty i wreszcie napisał książkę dokumentalną o tym, jak było, na czym polegała sprawa Grzegorza Przemyka. I z kolei ta książka stała się podstawą do scenariusza filmu, żeby nie było śladów, czyli ten sam tytuł, a scenariusz napisała na podstawie książki Kaja Krawczyk-Wnuk. Napisała scenariusz długiego filmu, ten film trwa prawie trzy godziny, jest bardzo drobiazgowym, szczegółowym omówieniem tego, co działo się później. Przemyk tu tylko przez chwilę jest na ekranie, no bo zaraz umiera, a potem y, oglądamy próbę zrzucenia odpowiedzialności na jego przyjaciela, Jurka Popiela, którego gra Tomasz Ziętek, i to właśnie on jest głównym bohaterem i, i to jest pierwszoplanowa rola w tym filmie Tomasza Ziętka. Zresztą bardzo ciekawie zagrana rola i Tomasz Ziętek w ogóle jest e, bardzo zdolnym aktorem. W tym roku, wydaje się, miał taki e, swój czas, bo zagrał główne role i w filmie Żeby nie było śladów i w filmie Hiacynt, który będzie miał później nieco premierę. I wielka szkoda się stała, że, że Tomasz Ziętek nie został dostrzeżony na festiwalu w Gdyni i, i że nie dotrzymał nagrody, bo wydawałoby się, że kiedy jak nie w tym roku, kiedy gra w dwóch prawie że najważniejszych filmach roku główne role i wywiązuje się z tej, z tych zadań bardzo dobrze. No więc oglądamy, żeby nie było śladów, jego historię i historię Barbary Sadowskiej, matki Grzegorza Przemyka, którą gra Sandra Korzeniak. Sandra Korzeniak to jest aktorka przede wszystkim teatralna i to jest aktorka bardzo szczególna. Ona ma styl gry odróżniający ją od, od wszystkich aktorów. Ona nie gra w taki sposób, żeby przy okazji każdej postaci wcielać się w nią i, i stawać się kimś innym. Ona zawsze jest Sandrą Korzeniak, grającą w sposób manieryczny. I tak jak to jest z manierą, jednym to się będzie bardzo podobało i będzie, będą uważali, że to jest inne, emocjonujące, fascynujące, a dla innych maniera pozostanie manierą, to znaczy jakimś sztucznym skręceniem, jakimś, jakąś sztuczną osobowością, która staje się osobliwością i, i która nie tworzy pewien dystans emocjonalny, właśnie nie pozwala się w, włączyć w emocje filmu. A więc dla jednych maniera Sandry Korzeniak będzie przyciągająca, dla innych odpychająca. Ja muszę powiedzieć, że nie do końca kupiłem tę rolę i, i tak się potem zastanawiałem, na czym to polega, ale na czym polega to, że, że właśnie nie mogę iść za emocjami, że ona mnie cały czas studzi swoim zachowaniem. Ale potem pomyślałem sobie, może... A, a kto powiedział, że taka nie była Barbara Sadowska? Ja jej oczywiście nie znałem. Poetka introwertyczna mogła być taką dziwną postacią wśród takich mocnych dysydentek, mocnych osobowości, ale też trudnych osobowości. Wiele było osób zachowujących się niekonwencjonalnie, emocjonalnie i psychologicznie bardzo skomplikowanych. A kto powiedział, że taka nie mogła być Barbara Sadowska? I że jej dziwność i manieryzm mogły też działać na władzę w taki sposób, że jej nienawidziły. Kiedyś zapowiedziała władza, prześladując ją i obserwując zarazem Służby bezpieczeństwa obserwowały, jak ona działa w, w opozycji i zapowiedzieli jej, że, że może jej to nie dotknie, ale zajmą się jej synem i go załatwią. I wszystko wskazuje na to, że tak właśnie było, bo aresztowano go na Placu Zamkowym właściwie bez powodu. Właściwie to był pretekst, żeby go aresztować, a może go śledzono, co jest bardzo prawdopodobne. Może czekano na jakiś pretekst, żeby go zgarnąć i, i żeby dać mu wycisk. Nie wiem, czy, czy plan był taki, żeby go zabić, ale na pewno, żeby go bardzo mocno zranić i zarazem zranić ją, Barbarę Sadowską. Ten film, jak powiedziałem, jest długi i ogląda się go w sposób żmudny. Żeby go dobrze odebrać, trzeba bardzo uważać i trzeba też dużo czasem jeszcze doczytać po wyjściu z filmu. Na przykład na czym polegała rola ojca Jurka Popiela, chłopaka z Siedlec, który tutaj był przyjacielem Grzegorza Przemyka, ale nie był tak wykształcony jak on, tak, tak inteligentny, jakoś zjawił się trochę z innej strony. I kiedy wracał do siebie, do Siedlec, to się okazywało, że tam jego ojciec jest wojskowym, a potem jest skutecznie werbowany przez bezpiekę do tego, żeby rozpracowywać własnego syna. I znowu proszę mi nie mówić, że ja spoileruję. To życie spoileruje. To wszystko się działo, to wszystko było opisane, to nie jest spoilerowanie. Błagam, nie, nie używajcie tego argumentu. W tym filmie, żeby nie było śladów, nie chodzi o to, co się stało, ponieważ to powinniśmy wszyscy wiedzieć. W tym filmie chodzi o to, jak to się stało. Jak to było możliwe, że się stało. Jak, jak społeczeństwo na to reagowało, jak, jak zwykli ludzie mają się zorientować, co jest prawdą, a co jest nieprawdą. O to chodzi w tym filmie. Bo wtedy on ma sens aktualny. Bo wtedy on zaczyna być pewną wskazówką, na co się godzić, a na co się nie możemy godzić w dzisiejszych czasach. Grzegorz Przemyk nie żyje i ten film mu życia nie, nie zwróci. Ale my możemy przeżyć potencjalne trudności, potencjalne kłopoty, potencjalne nieprawości. Możemy im zapobiec. To będzie zwycięstwo tego filmu. W filmie, żeby nie było śladów, jest kilka bardzo dobrych ról. Mówiłem już o Tomaszu Ziętku. Niewątpliwie bardzo ciekawą kreację stworzył Jacek Braciak jako jego ojciec, ojciec Jurka Popiela, Tadeusz. Bardzo ciekawie zagrał generała Kiszczaka Robert Więckiewicz. No i zupełnie brawurowo zagrała panią prokurator Wiesławę Bardas Aleksandra Konieczna. To jest aktorka, która potrafi w filmach, w które gra, właśnie zupełnie tworzyć inne role. To jest jakby odwrotność Sandry Korzeniak, której maniera zawsze wypływa. Aleksandra Konieczna odwrotnie. Ona tworzy za każdym razem kompletnie różne postaci. I ta pani prokurator w wykonaniu Aleksandry Koniecznej jest kompletną postacią. Jest postacią świetnie wyrażającą takie właśnie osoby u władzy, ale bardzo przeciętne, ale bardzo podłe, ale bardzo y, obrzydliwie korzystające ze swoich możliwości i układające się bezwstydnie z władzą i z przełożonymi w celu osiągnięcia korzyści. Świetnie ten typ jest oddany i naprawdę brawa dla Aleksandry Koniecznej. Jest też bardzo poruszająca mnie rola Sebastiana Pawlaka, który zagrał rolę sanitariusza, sanitariusza Wysockiego, który, na którego właśnie zrzucono odpowiedzialność za śmierć Grzegorza Przemyka i, i którego los i którego cała historia jest absolutnie tragiczna, jak w greckiej tragedii. I, i ta rola została świetnie zagrana. Film ma w sobie prawdę i uczciwość i tu jest dziesięć na dziesięć. Czuje się tę uczciwość w zamiarze wszystkich twórców, także reżysera, który no, po prostu opowiada sprawnie tę historię. Ale jednocześnie scenariusz filmu, mam wrażenie, nie uniósł tego zadania, żeby w filmie przenieść tę historię o piętro wyżej i stworzyć z niej jakąś parabolę, żeby stworzyć z niej jakąś opowieść uniwersalną, czyli według tej zasady, która przynosi sukces na świecie, żeby sprawę lokalną opowiedzieć w sposób globalny. To jest moim zdaniem trochę nie, nieskutecznie przeprowadzony, bo niewątpliwie ten zamiar się czuje, że taki był ten zamiar, ale nieskutecznie został on przeprowadzony i film jest trochę męczący i trochę, i, i trochę myślę, że niejasny dla wielu widzów. Im kto mniej wie o tej sprawie przed obejrzeniem filmu, tym może potem bardziej odczuwać zmęczenie tym filmem. Ci, którzy wiedzą najwięcej, będą na pewno z największym zainteresowaniem, ale i znawstwem oglądać ten film. I dlatego, kiedy przechodzi, przechodzę do oceny, to będę musiał wziąć pod uwagę zarówno świetne miejscami aktorstwo, zarówno bardzo solidną, uczciwą i taką Dobrą reżyserię też w znaczeniu poszukiwania dobra, czy też uczynienia dobra celem opowiedzenia tej, tej tragicznej historii, ale też muszę wziąć pod uwagę właśnie tę taką męczliwość narracji i, i trochę za długi i za, za pogubiony miejscami w szczegółach scenariusz. Co wyjdzie z podsumowania? Najpierw misa tybetańska, a teraz ocena siedem na dziesięć. To jest ocena filmu Żeby nie było śladów. Jest w tej chwili ten film do obejrzenia w kinach. Zobaczcie Państwo, Srebrne Lwy w Gdyni, polski kandydat do Oscara, film, który powinien zobaczyć każdy Polak. I przypominam, nie po to, żeby poznać tę historię, bo każdy Polak powinien już ją znać, tylko żeby zobaczyć w szczegółach, jak możliwe było, żeby taka historia się zdarzyła, od czego to zależy, jak to się stało i jakie mechanizmy wpływają na to, że, że to jest możliwe, jakie mechanizmy wykorzystuje władza, wykorzystuje aparat opresji, aparat sprawowania władzy, ale także sprawowania z wymiaru sprawiedliwości, jak, jak to może być obrócone przeciwko prawdzie i przeciwko obywatelom. Żebyśmy po prostu wiedzieli i żebyśmy się orientowali na czas, a nie po czasie, gdy, gdy historia mia, miałaby zatoczyć aż tak pełny krąg. A teraz, jeśli Państwo jeszcze chwilę ze mną zostaną, to będzie premium. A w części premium, jak zwykle, powiem trochę o tym, jak ja odbierałem ten film osobiście i z czego to wynikało, z jakich faktów w moim życiu wynikało, że w taki właśnie sposób odebrałem ten film. Te moje drugie pięćdziesiąt procent oglądania filmu, bo przypominam, że pięćdziesiąt procent to jest to, co wszyscy widzimy na ekranie, a drugie pięćdziesiąt procent wnosi każdy z nas, łącząc opowiadaną historię w filmie, łącząc ze swoim życiem, ze swoim doświadczeniem, ze swoim sposobem reagowania, ze swoją wiedzą, ze swoimi emocjami, ze swoimi lękami. I to wszystko tworzy tę drugą część filmu. I o niej w części premium.
Tak trochę mocno mi wyszło, jak na, jak na przejście do części premium, gdzie, jak Państwo pamiętają, ma być gążek, a nie gong. Ale może dlatego mi wyszło mocno, że ciągle mi się przypomina w przypadku także Grzegorza Przemyka, ale w ogóle w przypadku atakowania przez milicję obywatelską zwykłych ludzi na ulicy. Przypomina mi się moja historia, o której kiedyś już opowiadałem, nie będę szczegółowo jej przypominał, która wydarzyła mi się w tamtych latach na festiwalu Fama, czyli festiwal akademicki, artystyczny Młodzieży Akademickiej w Świnoujściu, gdzie byłem z moimi przyjaciółmi ze studiów. Jeździliśmy wtedy po Polsce autostopem i w pewnym momencie mnie i mojego kolegę Pawła Koce zgarnęli, właśnie nie wiedzieliśmy wtedy, że milicjanci napadli na nas na ulicy, wciągnęli nas do bramy gazami po oczach. I naprawdę poczułem się, oglądając film, żeby nie było śladów, poczułem, że to była bardzo podobna sytuacja. Też po prostu byliśmy na ulicy. Nagle pod jakimś pretekstem, jeszcze nie wiedzieliśmy jakim, to dopiero później się okazało, że jednak był jakiś pretekst. No ale mówię, to nie byli milicjanci, tylko to byli cywile. To, to, to byli agenci służby bezpieczeństwa, jak się okazało. Wciągnęli mnie i Pawła do bramy gazami po oczach. Nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Wylegitymowali nas tylko, po czym wpakowali do suki i zawieźli na komisariat w Świnoujściu. No i tu się zaczęły różnice pomiędzy Grzegorzem Przemykiem a mną, bo nas nie skatowano, nie pobito. Ja podejrzewam, choć nigdy mi tego jasno nie powiedziano, że zgarnięto nas z ulicy, bo byliśmy obaj, a może tylko ja, byłem podobny do jakiegoś działacza opozycyjnego, który miał się pojawić na Famie, na tym festiwalu studenckim. Do kogoś byłem podobny. Potem po wylegitymowaniu okazało się, że to nie ten, więc może dlatego mnie nie skopano. Natomiast ponieważ milicja się nigdy nie myli, proszę Państwa, nawet jeżeli w biały dzień zgarną Państwa na ulicy bez żadnego powodu, to was nie wypuszczą z komisariatu, mówiąc przepraszam. To pomyliliśmy się, przepraszamy. Takich słów się nie słyszy. W każdym razie na milicji obywatelskiej, na komisariacie nie można było usłyszeć słowa przepraszam. Zawsze to i tak tak zwany obywatel musiał być winny.
W naszym przypadku, ponieważ nie było żadnej innej winy, poza tym, że ja uderzyłem chlebakiem, w którym była konserwa mięsna, przysmak śniadaniowy w łeb jednego z kaprala Franka konk- konkretnie, jak się potem okazało. Ale oni byli w cywilu. Ja myślałem, że to są jakieś bandziory, więc co prawda postawiono mi zarzut zaatakowania milicjanta na służbie, ale ja atakując go puszką z mielonką nie wiedziałem, że, że walę w łeb milicjanta. Chociaż teraz, jak wiem, to się bardzo cieszę z tego powodu, że do, przynajmniej dostał w łeb. A więc to było przeciwko mnie, a obaj z Pawłem zapłacili jeszcze, zapłaciliśmy jeszcze mandat za to, że przechodziliśmy nie na pasach przez ulicę, która miała szerokości pięć metrów. Nie na pasach przechodziliśmy i to dano jako powód zgarnięcia nas do suki i odwiezienia nas na komisariat. Tak to wyglądało w, w P R L-u. I oglądając film o Grzegorzu Przemyku, no zgodzą się Państwo, że ktoś z takimi przejściami jak moje inaczej na to patrzy, bo po prostu ja na to nie patrzę jak na historię filmową, jak na sensację jakąś. Ja wiem, że tak po prostu naprawdę może być, że naprawdę też tak było i że ta granica pomiędzy niewinny a winny jest tak cienka jak powietrze. To znaczy jej w ogóle nie ma. Każdy człowiek niewinny może być w każdej chwili winny. To zależy wyłącznie od tego, jakie intencje ma y, y, sprawująca władza. Jeżeli władza powie, jesteś winny, to nie da się udowodnić swojej niewinności, bo zawsze coś wymyślą. Jak już nic nie będą mogli zarzucić, to powiedzą, że przechodziłeś nie na pasach. I też to będzie okazja, żeby dziesięć dni aresztu zasądzić potem. No i oczywiście jeszcze walnąłeś w łeb milicjanta mielonką. No ale tu ja nawet chciałem te dziesięć dni aresztu odsiedzieć, bo ostatecznie w wyniku odwołania zlikwidowano tę karę i nie musiałem iść do aresztu. Ale właściwie to ja chciałem, bo przynajmniej bym miał takie poczucie, że, no, że za coś siedzę, coś konkretnego i że go naprawdę bolało, skoro tam muszę siedzieć. No jednak to jest półkilogramowa konserwa, więc to jedna z fajniejszych rzeczy, jaka mi się w życiu przydarzyła, że trafiłem go w łeb.